Witam i pozdrawiam Was. Dzisiaj kolejny temat. Co to jest różnica? Zdrowy styl życia i niezdrowy styl życia. To jest pytanie do dzisiaj. Kiedy my kochamy nasze życie, nasze dzieci, rodzice, rodzinne, jest tylko jeden produkt. Nie, są więcej produktów, ale najważniejszy produkt dla mnie, kiedy ja chcę absolut zmienić mój zdrowość, zdrowy styl życia, to znaczy ja musiał, ja musiał jem cukier i słodkie życie. E, tutaj e, ja nie chcę mówić, owoce są złe. Absolutnie nie. Owoce są dobre, ale nie dla każdego albo każdemu. O co mi chodzi? Kiedy my zobaczymy, od jaki wiek normalnie startował cukrzyca. To było tych lat temu, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt lat ludzi miał i od ten moment e, startował cukrzyca, również Alzheimera, demencja, a, Alzheimer lässt grüßen, e, również e, za wysoka waga. I kiedy my zobaczymy w dzisiejszych czasach, co jest grane na cały świat, widzimy bardzo dużo ludzi, którzy są jeszcze młode, dziesięć, dwanaście, czternaście lat i oni mają bardzo wysoką wagę i chyba oni jeszcze nie pije ten woda ognista, ale oni mają taki e, vetlever, vetlever, tłuszcze wątroba. Skurczybyk, jak to jest możliwe? Młode dzieci mają tłuszcze wątroba. Plus dodatkowo oni mają również e, mm, za duży kila na waga.
Startujemy myśleć, kiedy my naprawdę kochamy nasze rodziny, to nie kupujmy cukier, nie dajemy im cukru. To nie jest tylko e, tłuszcza wątroba, za duża waga, ale cukier też ma taki e, wpływ na nasz mózg, w ogóle na nasze całe e, ca, e, ciała. Nasze ciało, organizm jest tak infekowany e, przez cukier i co to robi na nasze zdrowie, nasze myślenie. Również cukier daje nam za darmo strach. A, strach na cukier? Kiedy wy nie macie zaufanie na to, co ja mówię, nie szkodzi. To są wasze myślenie. I teraz jesteśmy parę lat dalej i ja widzę doskonale różnice środkowe ludzie, którzy jedzą cukier i którzy są na ketogenne jedzenie, którzy są na frutarianizm. I również też widziałam ludzi, którzy zmieniają cały styl życia na karniwora dieta. Tak, ja już mówiłam, karniwora dieta. Kiedy wy teraz myślicie, możecie atakuj ludzi, którzy są na karniwora dieta, każdy od nas ma wolności ten jedzenia, które my lubimy. Tak, już mówiłam, ten jedzenie, które my lubimy. Ale też musimy myśleć, co cukier robi w ogóle na nas. Strach, e, nadwaga, inne problemy i to też daje piekła na ziemię. Jak to jest możliwe? No, zobaczcie na te ludzie, e, którzy mają parę więcej lat niż ja mam i oni mają Alzheimer, demencja, e, zapomni bardzo dużo rzeczy i tak dalej, albo reaguje, reaguje bardzo dziwnie, nie wiedzą, które ludzie są rodzina, które nie jest rodzina.
Nie, nie wiedział, jakiej osoby jest córka, czy pielęgniarka, czy syn. Ja myślę, kiedy wy nie macie zaufania, proszę, pytaj lekarzy, kiedy oni wiedzą, co cukier robi. Jest trudny temat, to ja wiem doskonale, bo cukier jest słodki. Cukier również zakwas nasz organizm. Kiedy my zobaczymy na ten ludzie, którzy mają rak na przykład, co było cały czas na ten jedzenie, na ten pić od oni. To było tylko i wyłącznie, a okej, teraz ja nie mówię o telefonie, bo to też ma taki ruch na nasz mózg. Ale to jest film na inny temat. Mi chodzi naprawdę o cukier. Cukier jest syf. Nie wiem, ile razy my mówimy jeszcze o ten temat, bo są cały czas przyjdą nowi ludzie do naszych kanały i oni mają inne myślenie niż my mamy. Ten ludzie, którzy mają takie myślenie, które my mamy, oni znają i oni wiedzą doskonale, o co chodzi. Cukier e, ma również, e, to hamuje również nasze dobre myślenie. Bo kiedy jemy cukier, e, cukier jest tak samo jak, cukier jest gorszy niż ten inne rzeczy, które są środkowe magiczne pigułki. Bo to jest, um, nie wiem ten słowo po polsku. Cukier jest bardzo verslavend. I chyba on później robi ten słowo tutaj. I wy, wy znacie, co to znaczy verslavend. Um, następna rzecz, kiedy my mamy na przykład e, jedzemy coś słodkiego. Um, później dwa godziny masz znowu głód. Gdzie ten głód przyjdzie?
Wasze bakterie, które żyją w waszej jelity, również żyją w waszym mózg. I e, ciało chcą mieć więcej, więcej i więcej. Kiedy wy zmieniacie wasze jedzenie, zobacz, co się stało. Zobacz, albo waga idzie na dole. Nie każda dieta jest dobra dla każdego. Plus dodatkowe dieta tutaj jest nie takie dobre słowo. Lepiej jest styl życia, zmieniać styl życia. Więcej ruch, zdrowe jedzenie, to znaczy automatycznie zdrowe myślenie. Kiedy my chcemy mieć nasza rodzina naprawdę, kiedy my chcemy, będzie dobre, naprawdę dobra na nasza rodzina, małe czy duże, zostawimy cukier. I ten ludzie, który produkuje cukier, no proszę, wyjedźcie ten cukier, bo to jest wasz wybór, wasze wolności. Wy produkujecie, to znaczy wy też możecie testuj to sam na wasze ciała, na wasze rodzinę. Cukier nie przyjdzie w nasz dom, nie kupujmy to. Ja myślę, to jest starcze w tym momencie. I kiedy wy macie czas, zobaczcie sam albo szukajcie sam na internet słowo Ancel Keys, A N C E L K E Y S i cała prawda od cukier, bo on był, on miał taki koperta z bardzo duże pieniądze. Od jakiej industrii? Od cukier. Bo nasze prababcie, pradziadek, oni nie miał tak dużej ilości cukru. To było tylko, e, kiedy to był taki specjalny dzień. I nie każde dni takiej ilości.
Dobra, zrób to, co wy chcecie zrobić na ten rzeczy, które już mówiłam. I jeszcze raz, wy nie możecie mieć zaufania dla mnie. Według mnie, kiedy wy zmieniacie wasz styl życia, jedzenia, więcej ruch i tak dalej, wasze ciało pokazuje wam, która prawda jest prawda. Dobra, tyle na dziś. Pozdrawiam. Do następnego razu. Nasze zdrowie leży w nasze ręce. Kiedy umiesz robić dobrą pracę na twój mózg, twój serce automatycznie wie, co jest dobre. Pa!